Wiesz już, jak my, ginekolodzy, rozpoznajemy przedwczesne odpływanie płynu owodniowego. Pytanie więc, co dalej? Postępowanie w przypadku przedwczesnego odpływania płynu owodniowego jest jednym z najbardziej kontrowersyjnych zagadnień w położnictwie. Dlaczego tak jest? Po pierwsze, niezwykle trudne jest znalezienie najlepszego wyjścia zarówno dla pacjentki, jak i jej dziecka. Z jednej strony mamy postępowanie wyczekujące, gdzie każdy tydzień dla dziecka ma ogromne znaczenie, ale znacząco podnosi ryzyko wystąpienia powikłań u matki. A z drugiej interwencję i zakończenie ciąży, które jest bezpośrednio związane z wcześniactwem oraz szeregiem zaburzeń, których w skrajnych przypadkach mogą prowadzić nawet do śmierci dziecka. Po drugie, każda sytuacja jest inna i nie ma jednego uniwersalnego rozwiązania dla wszystkich pacjentek z przedwczesnym odpływaniem płynu owodniowego. Po trzecie, w dalszym ciągu szukamy skutecznych metod, które pozwolą nam przewidzieć, co wydarzy się jutro lub za tydzień u pacjentki z przedwczesnym odpływaniem płynu owodniowego, a przede wszystkim pozwoli nas przestrzec przed najcięższym powikłaniem, jakim jest sepsa. Tych punktów spornych jest bardzo dużo. To jak balansowanie na linie nad przepaścią. Czasem uda nam się wspólnie bezpiecznie przejść na drugą stronę, ale nierzadko ponosimy też porażki. Po więcej informacji na temat powikłań w trakcie trwania ciąży zapraszam Cię na mój profil. Zaobserwuj.